Widzowie, to jest opuszczony dom i nawet ma strych.
Tylko nie da się do niego wejść.
No, nie da się do niego wejść.
To idziemy do następnego domku jakiegoś.
Czekaj, a może jakoś tyłem się da?
Nie da się, nie. Nie ma żadnej drabiny ani nic.
Ale szkło.
No, tu się...
Jakieś gniazdo mają szerszenie czy osy.
No.
Gdzie?
Tam nie wchodzimy.
Dobra, idziemy do kolejnego domku.
Nie,
Widzowie, jakaś imprezownia stara.
Nawet to jest normalnie dla VIP-ów to jest.
Nawet fajne. A to co?
Jakiś piec.
Kamienny.
No, grill.
Grill.
Można tu sobie zrobić grilla.
Tylko że będzie w pajęczynie.
No, będzie w pajęczynie. O, co to jest?
Co tu jest? A, wata.
Wata jakaś.
Wata. Ktoś zabił misia.
Jakaś budowla.
No, jakaś budowla.
A tam coś jest. Tam coś jest.
Zaraz tam pójdę.
Tam jeszcze jakiś domek.
Tam jeszcze jakiś zielony domek jest taki.
No.
O, zobacz, zobacz to!
A na razie idziemy do tego.
Z dachem!
A ten jest jeszcze z dachem. Ten jest bez dachu. O, a tam jakiś domek biały.
Nie, no to jest dla VIP-ów.
Co?
Chyba kible były.
Kible tam były, mój tato mówi. No tutaj jeszcze lepiej jest. Deski.
Tu taki cień fajny, można sobie
Nie.
Kostka.
grać w Stanach.
Ty, ale to jest chyba nowe.
Widzowie, można sobie grać w Stanach. To nie jest nowe, bo tu ma dziury.
No ale...
Tu patrz, to normalnie piec. Tak jakby piec mamy.
No to kable chyba tutaj były.
Jak kable to...
No kable były podciągane.
Ty, to tu było fajnie. Dobra. Idziemy tam, gdzie mój tato mówił, że są kible.
Au.
Dobra, już tu wchodzimy.
Może jakaś maszyneria tu chyba stała.
Co to jest? Jaka maszyna?
Jakaś dziura.
Tam jest woda.
No woda. Dobra, idziemy, żebyśmy tutaj telefonu nie wszyscy zrobili.
Wow. Dziwne. Myśleliśmy, że tu są kible. Dobra, widzimy się w kolejnym domu.
Biały.
Teraz wchodzimy do tego dziwnego, żółto-białego domu. O.
No, fajne wejście. Nie trzeba też drzwi otwierać.
Nie trzeba nawet sobie drzwi otwierać.
Tutaj jakaś elektryka była chyba.
Ojej, kable. Tutaj była jakaś elektryka.
Normalnie kocy się zostawili.
Ej, tu można spać, bo koce ktoś zostawił. Jakieś dwie osoby tu chyba spały.
Pa, jaki ładny talerz.
Tam na parapecie
Ładny talerz. Co?
gniazdo ptaka na parapecie.
No, widzę.
Tu jest gniazdo ptaka.
Są jajka? Nie. Dobra, widzimy się w kolejnym domu. A tu jest jeszcze woda.
Basen tu był kiedyś wojskowy.
Tu był basen wojskowy kiedyś, ale zaniedbany jest teraz. Dobra, widzimy się w kolejnym domu. Dobra, teraz idziemy do tego dziwnego.
To jest najlepszy dom na świecie.
Nie.
Tak, nie ma lepszego. To jest taka ładna willa.
Ciekawe, co tu było.
A to
Ja wiem, co to było.
Co to było?
Willa.
Fresko. Z którego to jest roku? Chyba z tego. Nie pisze. Chyba nie pisze. Dobra, potem zobaczymy. Tu chyba była jakaś posesja, bo są takie malutkie ogrody. No dobra, idziemy gdzieś indziej.